Cześć, witajcie, tutaj Jacek Kolekcjoner i hej, dawno nie było gier na tym kanale, dlatego czas się zabrać za jakieś <laughs> wreszcie. A jest to gra, przekonajmy się wewnątrz tej paczki, która dzisiaj do mnie przyszła. Jakoś ostatnio <laughs> powiem wam szczerze, że przez to, że trochę wypadłem z rytmu, trochę byłem zagubiony i zapomniałem zamawiać na czas, więc zamiast przyjść ta gra do mnie w dzień premiery, przyszła do mnie dzień później i chyba już po plakacie możecie się domyślać, czym to jest, ponieważ dostałem kilka bonusów. Zaraz sobie też do nich przejdziemy, zaraz zobaczymy, co tam się dokładnie kryje. Ale najpierw zobaczymy sobie samą grę Pokemon Legends Arceus. Czyli po raz pierwszy od dawna nie miałem dylematu, którą wersję gry kupić. <laughs> Czy wersję A, czy wersję B, na przykład Sword and Shield. Ja akurat kupiłem Sword, ale dobra, zaraz zobaczycie, które wersje gier wcześniejszych Pokemonowych na Switcha kupowałem, ale zajrzyjmy sobie do środka Arceusa. Tak się prezentuje pudełko. Kochani, wreszcie ładne okładki dla Pokemonów. Wiem, że to jest bardzo kontrowersyjne stwierdzenie, <laughs> ale ja naprawdę uważam, że okładki Pokemonowe były niezbyt kreatywne. Dobra, zobaczymy, zaraz przejdziemy sobie do tych, które wyszły sobie poprzednio, z małymi wyjątkami. To nie jest tak, że wszystko było totalnie złe. Okej, i tutaj mamy mainline'ową, jakby pokemonową grę, która po prostu wyszła sobie poza cyklem, ponieważ w listopadzie mieliśmy gry remake'i czwartej generacji Brilliant Diamond and Shining Pearl, a teraz mamy Pokemon Legends Arceus. Gra, która jest czymś zupełnie nowym, mamy troszkę... Jest bardziej otwartoświatowa, ogólnie cała gra to jest jeden wielki otwarty świat, mamy łapanie Pokemonów w zupełnie inny sposób i podobno jest czymś najświeższym, co się stało z marką Pokemon od dawien dawna. Nie mogę się doczekać, żeby w nią zagrać, dlatego musiałem przylecieć jak najszybciej i pokazać wam ją. Tak się prezentuje okładka, tak się prezentuje z tyłu. Opakowanie nie odróżnia się od innych pudełeczek switchowych, wszystko jest tak samo. Dobrze, zajrzyjmy sobie z tyłu. Jak zwykle nie macie <laughs> czemu się spodziewać polskiego w tych tłumaczeniach. Niestety Pokemony nie wychodzą po prostu po polsku i to się nie zmienia. Może kiedy, wiecie, anime jest po polsku, jest zlecany dubbing przez The Pokemon Company, więc może kiedyś jakieś zmiany nadejdą. I wewnątrz mamy reklamę <laughs> właśnie remake'ów czwartej generacji Brilliant Diamond i Shining Pearl. Czy coś mamy tutaj wewnątrz? Nie, to wszystko jest jedna wielka reklama. A właśnie, bo tam są jakieś kolaboracje związane z Sword and Shield, Diamond and Pearl i właśnie Legends Arceus, więc jak się ma tamte gry, to można zdobyć któreś Pokemony w Arceus i z tyłu reklama Pokemon Trading Card Game. Tak się prezentuje piękny artwork zresztą z cartridge'em. Zawartość jest bardzo podobna i zresztą zauważyłem to w przypadku większości Pokemonów wydanych na Switchu, że ogólnie te Pokemony zawsze, dobra, <laughs> może nie zawsze, ale przynajmniej w bardzo wielu przypadkach zawierają jakieś ulotki wewnątrz, tak samo jak te mainline'owe gry. Tutaj akurat w Let's Go Pikachu i Eevee mieliśmy reklamę poradnika do tej gry.
Ogólnie powiem wam, że ja przed generacją switchową średnio grałem w Pokemony, miałem na 3DS-a, jak to było, Ultra Sun, ale nie pykło to u mnie tak mocno, jakby mogło, ale już Let's Go Pikachu i Sword zagrałem w pełni. Może jakoś mam jeszcze jakieś tam trochę zaległości w Sword, ale może kiedyś do tego przejdę. Dobrze, jeśli chodzi o mój ranking Pokemonów na Switcha, bo jak zauważyliście, nie mam remake'ów czwartej generacji, po prostu stwierdziłem, że wolę okazać swoje... Pewnie kiedyś sobie sprawię te remake'i, ale teraz doszedłem do wniosku, że wolę okazać wsparcie dla Legends Arceus, czyli powiedzmy świeższego konceptu. A tak się prezentują wszystkie okładki obok siebie. Tak jak mówiłem, te dwie okładki, nie byłem ich wielkich fanem. Wiem, dlaczego one powstają. W ogóle to, że tak to jak wygląda okładka Pokémon Sword, to jest to, jak wyglądają główne jakby Pokemony mainline'owe od zawsze, <laughs> powiedzmy. Legendarny Pokémon charakterystyczny dla danej odsłony. No ale Let's Go Pikachu marketing, kochani, ale z tyłu mamy <laughs> dosłownie prawie że tapetę Windowsową. Ale okładki od New Pokémon Snap i Pokemon Legends Arceus to są dwie zupełnie różne historie, ponieważ są rewelacyjne, są kolorowe, są przykuwające oko i jakbym zobaczył coś takiego na półce, to bym wziął bez zastanowienia się, jakbym był w ogóle takim niezaznajomionym fanem Pokemonów, co nie? Znaczy nie, żebym był jakoś bardzo, ale jakbym w ogóle interesował się tylko anime albo grałbym tylko w Pokémon Go w ostatnich latach. Bo Nintendo w ostatnich latach sięga po widownie, które znowu wróciły do zainteresowania Pokemonami poprzez Pokémon Go. Dobrze, ale skoro już wiemy, jak wygląda Legends Arceus, jak wygląda pudełko z grą, zajrzyjmy sobie, co tam jeszcze mamy dodatkowo. W ostatnich latach zamawiam wszystkie gry Nintendo w sumie przez jakieś różne sklepy na Allegro. Ogólnie kanały dystrybucyjne Nintendo w ostatnich latach w jakby takich większych oficjalnych sklepach i tak się poprawiły, ale powiem wam, że te mniejsze sklepy ja akurat chyba kupiłem w Gamtedzie, ale kupuję też w jakimś Gamefinity, Suzy Games i różne takie sklepy. Powiem wam, że polecam. Czasami niektóre są lepiej popakowane, niektóre są gorzej. Z tego co widzę, tutaj mamy naklejki, które prawdopodobnie są wydrukowane na przezroczystej folii. Nie wiem, czy jakby obramówki też są białe, czy nie, ale powiem wam szczerze, że nie będę teraz tego testować. A oprócz tego dostałem w zestawie plakat, który jest całkiem spory. To jest chyba gabarytowo <laughs> Skoro to jest mniej więcej format A4, no to domyślam się, że skoro to się składa na 4, to to jest takie A2, tak? Tak to chyba się skaluje. Cały dzień mi ktoś piłuje za oknem, no ale trudno, co zrobić. Jak na ten sklep, opakowanie nie było jakieś bardzo przełomowo dobrze zapakowane, po prostu wszystko było wrzucone w folię bąbelkową, w kopertę z folią bąbelkową. Trochę pozaginane rogi, ale to też nie jest nic tragicznego. Na szczęście wszystko przyszło w miarę dobrym stanie, to się da odratować. Jest całkiem w porządku, polecam. Jeśli jeszcze nie macie tej gry na swoich półkach, to możecie ją kupić, klikając w linki, które się znajdują w opisie pod tym filmem. Dajcie mi znać, czy chcecie więcej unboxingów i prezentacji gier na tym kanale, może jakichś edycji kolekcjonerskich, czy po prostu takich standardowych. Chciałbym trochę zdywersyfikować to, co robię na tym kanale, a to jest też to, co zbieram, też to, co mam na swoich półkach, tylko zwykle nie pokazuję tego tak jak komiksy na bieżąco na tym kanale, dlatego dajcie mi znać i zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.